Leonardo da Vinci, artysta, uczony, malarz, rzeźbiarz, architekt, inżynier, a także odkrywca, matematyk, anatom, wynalazca, geolog, filozof, muzyk, pisarz, a także wielki mistrz zakonu Syjonu. Być może Leonardo miał wiedzę, tajemną wiedzę, którą próbował zakodować w swoich obrazach. Jednym z takich obrazów jest Mona Lisa. I być może Leonardo zakodował w tym obrazie informacje o obcych cywilizacjach. Ale nie tylko. Być może zakodował informacje o zaginionych cywilizacjach ziemskich, o zaginionych miastach, o Atlantydzie, o miastach na lądzie, pod ziemią, w wodzie, a także o królestwie zwierząt, o technologii, magicznych kryształach. Ale to nie wszystko. Być może zakodował informację o tym, że Maria Magdalena miała potomstwo, córkę. Przeanalizowałam obraz Mona Lisy wzdłuż i wszerz, używając metody odbicia lustrzanego i zobaczcie, co wyszło. Trochę tego jest. Tu taka postać. Może Maria Magdalena. Tutaj z oryginału. A tu być może córka Marii Magdaleny. Tu mam takie wygenerowane w A I. To jakaś postać. Czarnoksiężnik jakiś. Takie coś. Królestwo zwierząt i sówka, sowa.
Podziemne królestwa. Przedstawiciele jakiejś cywilizacji. Podziemne miasta. Skarby. Zaginiona cywilizacja. Atlantyda. I pewien symbol. Trzy, trzy łuki. Z drugiej strony też trzy, czyli dwa razy po trzy, trzydzieści trzy. A trzydzieści trzy to liczba Chrystusowa i początek przez wszelkiego życia. A to z oryginału. I tutaj wygląda fajnie jakby Atlantyda, jakieś takie budowle. Tutaj jakaś technologia. Kryształy mocy. Jak krypteks wygląda. To jakiś przyrząd. Rezonator jakiś może. Podobno pod piramidami w Gizie gdzieś tam jest ukryty jakiś kryształ mocy. Według e, śpiącego rycerza, to jest taki prorok. Tam przewiduje różne rzeczy.
No, można tutaj dostrzec wiele takich postaci, wiele głów postaci różnych, dziwnie wyglądających. To jak sowa wygląda. No, królestwo zwierząt. Tu jakiś kosmita. I tu też. No, można pomyśleć wiele cywilizacji i niekoniecznie wszystkie przyjaźnie nastawione. Pod ziemią ukryta jakaś wiedza, jakieś tunele pod ziemią, no są jakieś faktycznie. Tu jakby dwa lwy po bokach, jakieś królestwo.
To ten standardowy odczyt tego kosmity, co można spotkać się z tym w internecie. Jakiś artefakt tajnej technologii. Jakiś taki z kosmita. No to jest ciekawe, że można tak wiele takich dziwnych obrazów odczytać z takiego odbicia lustrzanego. Ale to też jest luźna interpretacja tych odbić. Na pewno możemy być pewni tego, że Leonardo był w posiadaniu tajemnej wiedzy i na pewno w jakiś sposób ją zakodowywał w swoich obrazach. To na pewno. Ale czy tutaj nie ma już nadinterpretacji tego, to już można z tym mocno polemizować. Nie można wykluczyć, że Leonardo nie zakodował tego wszystkiego, ale nie ma też pewności, że na pewno o to wszystko mu chodziło. Jak wiemy, Leonardo pracował bardzo długo nad tym obrazem, chyba najdłużej. I w efekcie końcowym nigdy tego obrazu nie sprzedał, zostawił go tylko dla siebie.
Jakieś podziemne królestwa, coś tam schowane pod ziemią. Być może pod wodami, w oceanach. Tu jakieś zaginione królestwo. Moc płynie z wnętrza. No, córka Marii Magdaleny, to już w takim wygenerowanym w stylu Mona Lisy.